Czy jesteś gotowy na przełom finansowy, który mógłby zmienić krajobraz twojej emerytury? Wyobraź sobie jeden dzień, który mógłby włożyć cztery tysiące złotych polskich bezpośrednio do twojej kieszeni, przełomowy moment dla emerytów i rencistów w całej Polsce. Dzisiaj zagłębiamy się w niezwykłą okazję, która ma zrewolucjonizować sposób, w jaki rozumiesz swoje świadczenia z ubezpieczenia społecznego. Poniedziałek, dzień, który nie jest po prostu kolejnym nudnym początkiem tygodnia, ale potencjalnym punktem zwrotnym w finansach, który może zdefiniować na nowo twoje bezpieczeństwo ekonomiczne. Polski Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, uruchomił przełomową inicjatywę, która obiecuje wywołać szok w społeczności emerytów. Mówimy o ogromnych cztery tysiące złotych, które potencjalnie trafią prosto na twoje konto, kwocie, która może oznaczać różnicę między zwykłym przetrwaniem a prawdziwym przeżyciem twoich złotych lat. Ale nie chodzi tu tylko o pieniądze. Chodzi o uznanie. Chodzi o zrozumienie zawiłych mechanizmów wsparcia społecznego, które są świadectwem zaangażowania Polski na rzecz swoich seniorów. Nasze kompleksowe dochodzenie odsłoni każdy szczegół, który musisz znać, od kryteriów kwalifikowalności po dokładny proces ubiegania się o to niezwykłe świadczenie. Wyobraź sobie możliwości. Te cztery tysiące złotych może oznaczać bardzo potrzebny remont domu, długo odkładane leczenie, specjalny prezent dla wnuków lub po prostu bufor bezpieczeństwa finansowego, który zapewnia spokój ducha. Nie mówimy tylko o liczbach, mówimy o przekształcaniu życia jednego emeryta na raz. W ciągu kilku następnych chwil rozwikłamy historię, która łączy złożone procesy biurokratyczne z ludzkimi historiami nadziei, odporności i wzmocnienia finansowego. Odkryjesz poufne informacje, o których wielu może nie wiedzieć, strategię maksymalizacji świadczeń i kluczowe spostrzeżenia, które mogą znacząco wpłynąć na Twoją przyszłość finansową. To nie jest po prostu kolejny segment wiadomości. To koło ratunkowe. To Twój przewodnik po poruszaniu się po skomplikowanym świecie polskiego zabezpieczenia społecznego z pewnością siebie, jasnością i strategicznym zrozumieniem. Niezależnie od tego, czy jesteś obecnym emerytem, osobą zbliżającą się do emerytury, czy osobą opiekującą się starszym członkiem rodziny, informacje, które zamierzamy ujawnić, są niczym innym, jak rewolucyjne. Zapnij pasy i wyrusz w podróż, która zapowiada się równie pouczająco, co transformacyjnie. Nasze dogłębne badanie świadczenia ZUS w wysokości czterech tysięcy złotych nie pozostawi kamienia na kamieniu. Od zawiłości prawnych po praktyczne strategie aplikacji, zobowiązujemy się do dostarczania Ci najbardziej kompleksowych, aktualnych informacji. Czas ucieka. Takie okazje nie zdarzają się często. Pod koniec tego filmu będziesz wyposażony w wiedzę, która może potencjalnie zmienić Twoją trajektorię finansową. Każda sekunda się liczy, a każdy szczegół ma znaczenie.
Czy jesteś gotowy odkryć sekrety tego przełomowego świadczenia emerytalnego? Czy jesteś gotowy, aby przekształcić niepewność w okazję? W takim razie bądź na bieżąco, ponieważ to, co następuje, to objawienie, które może zdefiniować na nowo Twoje rozumienie zabezpieczenia społecznego w Polsce. Witamy w najlepszym przewodniku cztery tysiące złotych z ZUS, Definitive Insider S Breakdown dla emerytów i rencistów. Napięta muzyka narasta do crescendo. Zanurzmy się w historię o wzmocnieniu finansowym, strategicznych informacjach i potencjale zmieniającym życie. Historia, zrozumienie ZUS i ubezpieczeń społecznych w Polsce. Polski system ubezpieczeń społecznych, zarządzany przez ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, stanowi złożoną i zniuansowaną sieć wsparcia, zaprojektowaną w celu zapewnienia kompleksowej ochrony obywatelom na każdym etapie ich życia. Utworzony z podstawowym celem zapewnienia stabilności ekonomicznej i dobrobytu społecznego, ZUS jest kamieniem węgielnym infrastruktury społecznej Polski od momentu swojego powstania. Historycznie instytucja ta ewoluowała poprzez liczne transformacje polityczne i gospodarcze, dostosowując się do zmieniających się potrzeb polskiego społeczeństwa. Od czasów postkomunistycznych do obecnego dynamicznego krajobrazu gospodarczego, ZUS konsekwentnie pracował nad udoskonaleniem swoich mechanizmów wsparcia, zapewniając, że emeryci i renciści otrzymują opiekę i pomoc finansową, na jaką zasługują. Świadczenie w wysokości czterech tysięcy złotych, o którym dziś mówimy, nie jest po prostu losowym przydziałem finansowym. Jest wynikiem skrupulatnego opracowywania polityki, obszernych dyskusji legislacyjnych i głębokiego zrozumienia wyzwań ekonomicznych, z którymi mierzą się emeryci we współczesnej Polsce. Ta konkretna inicjatywa stanowi ukierunkowane podejście do rozwiązywania problemów finansowych, których doświadcza wielu emerytów. Za danymi statystycznymi i procesami biurokratycznymi kryje się sedno naszej narracji, ludzkie doświadczenia, które tchną życie w te mechanizmy finansowe. Teraz zagłębimy się w serię wciągających historii osobistych, które rzucają światło na rzeczywisty wpływ świadczeń ZUS, pokazując, w jaki sposób te interwencje finansowe zmieniają życie jednostek w sposób zarówno subtelny, jak i głęboki. Weźmy na przykład historię Marii Kowalskiej, sześćdziesięciosiedmioletniej emerytowanej nauczycielki z Krakowa. Przez lata Maria starannie zarządzała swoją ograniczoną emeryturą, często poświęcając osobiste wygody, aby zapewnić sobie stabilność finansową. Potencjalne świadczenie w wysokości czterech tysięcy złotych stanowi coś więcej niż tylko kwotę pieniężną, to potwierdzenie jej pracy życiowej, uznanie dziesięcioleci poświęcenia, które zainwestowała w edukację pokoleń polskich uczniów. Jej opowieść odzwierciedla doświadczenia niezliczonych emerytów, którzy radzili sobie z niepewnością gospodarczą z niezwykłą odpornością.
Inna mocna relacja pochodzi od Janusza Nowaka, byłego robotnika przemysłowego z Gdańska. Po dziesięcioleciach pracy fizycznej Janusz stanął w obliczu nieoczekiwanych wydatków medycznych, które groziły zniweczeniem jego bezpieczeństwa finansowego. Świadczenie ZUS nie jest dla niego tylko przydziałem finansowym, to koło ratunkowe, oferujące krytyczny bufor, który może oznaczać różnicę między skutecznym zarządzaniem swoim zdrowiem a stawieniem czoła nieprzezwyciężalnemu obciążeniu ekonomicznemu. Psychologiczne i emocjonalne wymiary wsparcia finansowego. Wpływ świadczeń z zabezpieczenia społecznego wykracza daleko poza samą wartość pieniężną. Badania psychologiczne konsekwentnie wykazują, że bezpieczeństwo finansowe odgrywa kluczową rolę w ogólnym dobrostanie, szczególnie w przypadku osób starszych. Świadczenie w wysokości czterech tysięcy złotych stanowi coś więcej niż liczbę, to głębokie oświadczenie o wartości społecznej, uznające wkład całego pokolenia. Eksperci w dziedzinie psychologii geriatrycznej podkreślają, że stabilność finansowa bezpośrednio koreluje z wynikami w zakresie zdrowia psychicznego. Zmniejszony stres finansowy może prowadzić do poprawy funkcji poznawczych, zmniejszenia lęku i zwiększenia poczucia autonomii osobistej. Dla wielu emerytów świadczenie to oznacza przywrócenie godności, namacalne uznanie wkładu ich życia. Nowo powstający ekosystem technologiczny zasadniczo zmienia sposób, w jaki systemy zabezpieczenia społecznego konceptualizują, rozwijają i dostarczają mechanizmy wsparcia, a świadczenie ZUS w Polsce stanowi kluczowy moment w tej transformacyjnej podróży. Sztuczna inteligencja i algorytmy uczenia maszynowego są coraz częściej wdrażane w celu tworzenia bardziej wyrafinowanych, spersonalizowanych i responsywnych ram wsparcia społecznego, które mogą dynamicznie dostosowywać się do indywidualnych potrzeb obywateli. Technologia blockchain obiecuje niespotykany dotąd poziom przejrzystości i bezpieczeństwa w zarządzaniu świadczeniami, potencjalnie eliminując nieefektywność biurokratyczną i zmniejszając koszty administracyjne. Rozwój obliczeń kwantowych sugeruje, że przyszłe systemy zabezpieczenia społecznego mogą być w stanie przetwarzać złożone scenariusze kwalifikowalności w milisekundach, tworząc hiperpersonalizowane modele wsparcia, które mogą natychmiast obliczać precyzyjne alokacje świadczeń w oparciu o wielowymiarowe indywidualne profile ekonomiczne. Obecny krajobraz demograficzny Polski przedstawia złożoną mozaikę wyzwań i możliwości, które bezpośrednio wpływają na rozwój strategii zabezpieczenia społecznego. Starzejące się społeczeństwo, spadające wskaźniki urodzeń i rosnąca oczekiwana długość życia wywierają niespotykaną dotąd presję na istniejącą infrastrukturę wsparcia społecznego, co wymaga innowacyjnych podejść, które równoważą stabilność ekonomiczną z kompleksowym dobrobytem obywateli. Świadczenie w wysokości czterech tysięcy złotych wyłania się jako strategiczna odpowiedź na te złożone zmiany demograficzne, stanowiąc zniuansowaną interwencję mającą na celu zapewnienie znaczącej ulgi ekonomicznej przy jednoczesnym zajęciu się szerszymi wzorcami transformacji społecznej.
Badania gerontologiczne coraz częściej podkreślają kluczowe znaczenie tego typu ukierunkowanych świadczeń dla utrzymania spójności społecznej, zmniejszenia marginalizacji ekonomicznej populacji seniorów i stworzenia solidnych mechanizmów wsparcia międzypokoleniowego, wykraczających poza tradycyjne pojmowanie opieki społecznej. Analizując podejście Polski do zabezpieczenia społecznego z perspektywy międzynarodowej, pojawiają się fascynujące spostrzeżenia porównawcze, które podkreślają zarówno unikalne cechy narodowe, jak i szersze globalne trendy w projektowaniu zabezpieczenia społecznego. Kraje skandynawskie, takie jak Szwecja i Dania, od dawna są uznawane za kompleksowe modele zabezpieczenia społecznego, które zapewniają rozległą ochronę socjalną, podczas gdy Stany Zjednoczone utrzymują bardziej sprywatyzowane podejście, kładąc nacisk na indywidualne mechanizmy oszczędzania na emeryturę. Infrastruktura ubezpieczeń społecznych w Niemczech oferuje kolejny przekonujący model kompleksowego wsparcia obywateli, charakteryzujący się skomplikowanymi systemami opartymi na składkach, które zapewniają solidne sieci zabezpieczeń ekonomicznych. Wielopoziomowe podejście Wielkiej Brytanii do wsparcia emerytalnego zapewnia kolejną fascynującą perspektywę, pokazując, w jaki sposób różne narody radzą sobie ze złożonym wyzwaniem zapewnienia zrównoważonego zabezpieczenia społecznego w coraz bardziej dynamicznym środowisku gospodarczym. Oprócz samych alokacji pieniężnych, świadczenia z zabezpieczenia społecznego, takie jak interwencja w wysokości czterech tysięcy złotych, niosą ze sobą głębokie implikacje psychologiczne, które wykraczają daleko poza natychmiastową ulgę finansową. Gerontologiczne badania psychologiczne konsekwentnie wykazują, że stabilność finansowa odgrywa kluczową rolę w ogólnym dobrostanie psychicznym osób starszych, bezpośrednio wpływając na takie czynniki, jak funkcje poznawcze, odporność emocjonalna i poczucie autonomii osobistej. Doświadczenie otrzymywania takiego świadczenia wykracza poza wartość liczbową, stanowiąc silne społeczne uznanie indywidualnych wkładów życiowych, potwierdzenie godności osobistej i namacalny wyraz solidarności międzypokoleniowej. Dla wielu emerytów to wsparcie finansowe staje się krytycznym buforem psychologicznym, zmniejszając stres, łagodząc potencjalne uczucia podatności ekonomicznej i wzmacniając poczucie ciągłej istotności społecznej. Obecne świadczenie ZUS jest przykładem szerszej rewolucji technologicznej, która przekształca systemy zabezpieczenia społecznego na całym świecie. Zaawansowana analiza danych, sztuczna inteligencja i algorytmy uczenia maszynowego stopniowo umożliwiają bardziej wyrafinowane, spersonalizowane i wydajne procesy zarządzania świadczeniami. Technologie te umożliwiają niespotykany dotąd poziom precyzji w określaniu uprawnień, umożliwiając bardziej zniuansowane i responsywne mechanizmy wsparcia społecznego. Technologie blockchain obiecują zwiększoną przejrzystość i bezpieczeństwo w administrowaniu świadczeniami, potencjalnie eliminując nieefektywności biurokratyczne i tworząc bardziej wiarygodne, odporne na manipulacje systemy przechowywania danych.
Rozwój komputerów kwantowych sugeruje, że przyszła infrastruktura zabezpieczeń społecznych będzie mogła przetwarzać złożone scenariusze kwalifikowalności z niezwykłą szybkością i dokładnością, tworząc hiperpersonalizowane modele wsparcia, które będą mogły natychmiastowo obliczać precyzyjne przydziały świadczeń.